Hej wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z poradami dla pierwszoklasistów, czyli pierwszy film z tegorocznej serii Back to School. Jak ja sobie przypomnę, jak ja chodziłam do pierwszej klasy, możecie zobaczyć film, który nagrałam wtedy z rozpoczęcia roku i z pierwszych dwóch dni w pierwszej klasie. Po wakacjach idę do trzeciej, także całe, w ogóle moje całe liceum możecie zobaczyć na moim kanale. Mi osobiście nie nasuwają się dobre wspomnienia. Niestety, też jakby ubolewam nad tym. Dla mnie pierwsza klasa była najgorsza. I to nie chodzi o naukę ani nic takiego. To chodzi o moją klimatyzację, która jest na marnym poziomie. <laughs> O zaklimatyzowanie się w nowym miejscu albo, albo generalnie o wejście w jakąś grupę ludzi. Ale to wszystko zależy od osoby, także tutaj się proszę nie martwić. Tak płynnie przechodząc od tego, co przed chwilą powiedziałam, że ja czułam się dość tak nieswojo i tak ciężko mi się było zaklimatyzować, to faktycznie Ty możesz jako pierwszoklasista, możesz czuć się zagubiony i to jest okej, to jest totalnie okej. Prawdopodobnie na samym początku nie będziesz słyszał od swoich nowych znajomych w klasie, że oni na przykład um, czują się nieswojo albo czują się zagubieni, bo po prostu nikt tego um, na głos na samym początku nie mówi. Później, jak za jakiś czas porozmawiasz ze swoimi znajomymi, to powiedzą, że tak, na początku też czułam, też czułem się zagubiony. No i ja zresztą miałam taką sytuację, że, że sama na początku czułam się bardzo zagubiona w nowym otoczeniu, z nowymi nauczycielami i tak dalej, i tak dalej. I myślałam poniekąd, że jestem w tym sama, że jakoś inni się szybciej klimatyzują, że jakoś inni szybciej potrafią się em, dopasować do grupy, a ja jestem jakaś taka, wiecie, y, inna po prostu i dziwna. Później jak rozmawiałam ze znajomymi, to mówią, że nie, ja na początku też czułam się e, trochę zagubiona. Także nawet jeżeli wydaje Ci się, że jesteś w tym sam, że po prostu wszyscy inni e, wszystko już ogarniają na samym początku, to prawdopodobnie jesteś w błędzie, bo na pewno wiele osób czuje się podobnie, bo na początku w nowym miejscu, umówmy się, naprawdę trzeba być bardzo otwartą osobą i bardzo taką szybko klimatyzującą się, żeby ogarnąć się od razu, e, a to, to trzeba mieć jakby w sobie i tego się, no, z tym się trzeba urodzić i też no niestety czasami bywa tak, że trzeba trochę czasu poświęcić i pobyć w jakimś miejscu, żeby się do niego przyzwyczaić. No i to jest totalnie normalne, więc nie myślcie, że jesteście w tym sami, bo na pewno nie jesteście. A propos tego, na samym początku y, ludzie mm, się poznają, tak? Będziecie poznawać swoich znajomych w klasie i tak dalej i po prostu y, wszyscy będą sprawiać na Was jak najlepsze wrażenie. Y, I każdy będzie swoją taką po prostu, wiecie, idealną wersją, nie będzie pokazywał swojej jakby drugiej twarzy, że tak powiem. Generalnie przygotujcie się na sztuczną atmosferę. <laughs> No co to dużo mówi, dużo osób, wiecie, jest Miłych bardzo. Wiadomo, to wszystko się później y, zmienia, jak się już poznajecie, to po prostu jesteście wy, prawdziwi wy y, i tak dalej. Na, na samym początku ta atmosfera y, wśród, wśród klasy jest taka dość sztuczna, mm, też dużo osób, wiecie, próbuje się przypodobać i tak dalej. Ja nie mówię, że to jest złe, no to ka- każdy chce się pokazać od najlepszej strony, ale na to się przygotujcie, że em, będzie coś takiego. Będzie taka atmosfera. I to też jest normalne, no tak jak powiedziałam, każdy chce się pokazać od jak najlepszej strony, ale pamiętam, mnie to osobiście bardzo wkurzało w tej pierwszej klasie. Ja po prostu e, przyszłam, ja nie lubię takiej sztucznej atmosfery i tak dalej. Czekajcie, muszę otworzyć okno, bo po prostu zaraz się gotuję. Pamiętam, że na początku nie lubiłam tej sztucznej atmosfery. Bardzo mnie to wkurzało. Od, od pierwszego, autentycznie, od pierwszego dnia ja to widziałam. Ja mówię, nie, ja w tym nie biorę udziału, tak, dlatego też miałam taki problem, żeby się tutaj z kimś zakolegować i tak dalej. I pamiętajcie, żeby za szybko nikomu nie ufać, szczególnie w pierwszych miesiącach, w pierwszym semestrze powiedzmy. Pod tym względem, że tak jak mówię, każdy chce się pokazać od najlepszej strony i niekoniecznie pokazuje swoją, swoje prawdziwe ja. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Także tutaj proszę tak y, z rozsądkiem. Nie mówię tutaj, że teraz trzeba, wiecie, każdego podejrzewać o najgorsze rzeczy. Nie, absolutnie. Po prostu, wiecie, z głową tak podchodzi do tego i tak dalej. Uczulam, że taka atmosfera prawdopodobnie będzie miała też u Was miejsce. Musiałam się przewietrzyć, mi strasznie gorąco. Nie jest gorąco na dworze, ale jeszcze ta lampa w pokoju, jeszcze ta lampa mi tak świeci na twarz i mam całą czerwoną twarz. Ale przechodząc do punktu trzeciego, bardzo ważny punkt. Jeżeli szybciej wyjdziecie z mentalnej podstawówki, to lepiej dla Was. I o co chodzi, kiedy mówię mentalna podstawówka? To bardzo często się przejawia właśnie u osób, które idą do liceum bardzo dobrych, czyli wiecie, podstawówka szóstki od góry do dołu, spoko, ja też taka byłam. I też było na, w pierwszej klasie było em, ciężko, później już zrozumiałam i im szybciej to zrozumiecie, tym lepiej dla Was i będziecie zdrowsi na pewno i psychika Wasza nie ucierpi. E, słuchajcie, oceny ocenami, em, skupcie się tylko na tych rozszerzeniach Waszych i na, generalnie na maturze, to z czego piszecie maturę, tam podstawa i rozszerzenia. Ale resztę tak naprawdę możecie mieć totalnie wywalone. Tak na maksa, jak najbardziej się da, e, bo ja jestem świadoma tego, co mówię. Tutaj może część osób się ze mną teraz nie zgodzi, bo ja co ty gadasz w ogóle, głupia dziewczyno. Ale tak, taka jest prawda. Słuchajcie, wy jakby licealne życie nie ma polegać na tym, że wy dosłownie poświęcacie w ciągu dnia czternaście godzin na to, żeby po pierwsze siedzieć w szkole, a po drugie się uczyć i spać i tyle. Nawet nie wiem, czy zdążycie zjeść w tym czasie. E, to nie, tak ma nie być. Wy jakby, jeżeli szkoła jest jakimś waszym priorytetem, okej, uczcie się, chodźcie do szkoły i tak dalej. Natomiast pamiętajcie o odpoczynku i ten moment, który oso- osoby, które właśnie jakby skupiają się totalnie na wszystkim, wykorzystują na naukę właśnie tych innych rzeczy, które nie są potrzebne do matury. Druga osoba wykorzysta na odpoczynek i się zre- zregeneruje totalnie. I wiecie, Ja też to zrozumiałam dopiero w, pod koniec, no, w drugiej klasie, em, bo totalnie nie warto. E, a jakby szczególnie jak idziecie do dobrych liceów, to i tak będziecie mieli stresu dużo z na przykład przedmiotów rozszerzonych, a innymi rzeczami naprawdę zluzujcie, byle jakby było przyzwoicie, to znaczy nie było jedynki i tyle, jakby naprawdę. I to jest ta mentalna podstawówka, z której jak najszybciej trzeba wyjść, żeby, żeby sobie poradzić w tym liceum. Mówić tak, bo jestem strasznie, jestem strasznie czerwona. A wiecie, a bo ja nie mam teraz w ogóle podkładu żadnego, dlatego ja jestem taka czerwona. To taki jakby, wiecie, róż, nie? Taki naturalny róż mi się zrobił teraz na policzkach i trochę rozświetlacza. Na samym początku nie starajcie się za wszelką cenę przypodobać nauczycielom. Oczywiście trzeba być kulturalnym, ja nie mówię o tym, że wiecie tutaj. Chodzi mi o takie typowe, wiecie, podlizywanie się. Nie, tego nie robimy. Zresztą nauczyciele nie, nie, nie lubią raczej. Jakby mają tyle klas, szczególnie jakby jak jesteście w liceum, gdzie jest tysiąc osób, to oni jakby, każda klasa liczy po trzydzieści parę osób, no to no, co, co się im dziwić, że jakby nie do końca wiedzą, kto jest kto na samym początku. Tak, jeszcze w ogóle pewnie będziecie mieli erę, każdy chyba tak ma, że macie na ławkach karteczki z imionami, bo nauczyciele się muszą najpierw was nauczyć. To, że y, nauczyciele nie będą znali waszych imion, nawet jak będziecie, nie wiem, w trzeciej klasie, no to, to też jest raczej okej. O tak ważnej rzeczy. Powinnam o tym wspomnieć na samym początku. Nie kupujcie wszystkich książek od razu. Na wakacje nie kupujcie, bo się nie opłaca. Prawdopodobnie e, niektóre książki w ogóle Wam nie będą potrzebne. Na początku pierwszej klasy mm, poczekajcie na to, co nauczyciel ma do powiedzenia. E, nie opłaca się kupować absolutnie wszystkich książek, kupcie sobie wszystkie ma, może maturalne i tak dalej, chociaż też poczekajcie do samego początku, może rozpoczęcia roku, dlatego że nauczyciel może zawsze sobie coś zmienić, jakąś książkę i tak dalej. I na pewno Wam powie i da, będziecie mieli ten taki przedział, nie wiem, na przykład dwa tygodnie na to, żeby każdy zaopatrzył się w książki, także też tutaj się z tym nie spieszcie. Dbajcie o swoje plecy, kochani. Mnie tego nauczył mój chłopak, bo ja y, też za bardzo nie ten, nie ogarniałam. Wiecie, nosiłam ten ciężki plecak. Naprawdę niektórych książek nie opłaca się nosić do szkoły. Zwyczajnie warto jest dbać o swoje plecy. Tak samo yy, nie kupujcie wielkich zeszytów w grubych okładkach. Słuchajcie, każdy taki zeszyt to jest po prostu ból dla waszego kręgosłupa. I też tak samo poczekajcie do rozpoczęcia roku, zanim zaczniecie jakieś zeszyty do danego, do danego przedmiotu. Tak więc tutaj warto się też jakby zobaczyć, jak ktoś przeprowadza lekcję.
Ja, może wejdzie tak, że z czegoś w ogóle nie będziecie pisać, albo będziecie pisać dosłownie, nie wiem, lekcja temat, no to kupcie sobie zeszyt, nie wiem, trzydziestodwu albo szesnastokartkowy dosłownie i tyle, i tyle noście, bo to jest bez sensu, żebyście po prostu sobie kręgosłup nadwyrężali. To samo z podręcznikiem, jeżeli już macie kogoś w ławce, a nauczyciel wymaga podręcznika, to się dogadujcie, kto nosi jednego dnia, a kto nosi drugiego dnia, żebyście, wiecie, jeden podręcznik na ławce, a czasami jest tak, że w ogóle nauczyciel nie wymaga podręcznika i wy go nie używacie, no to jakby po co macie go nosić? To by było tyle w tym filmie. Te porady są takie moje, personalne, takie co ja uważam, że mogłabym zmienić, jak byłam w pierwszej klasie, w sensie chciałabym wiedzieć, a nie wiedziałam i popełniłam te błędy, także tutaj bardzo e, ważne dla Was, dla Was pierwszoklasistów. Trzymam za Was bardzo mocno kciuki, mam nadzieję, że tam, gdzie się dostaliście, albo tam, gdzie jeszcze chcecie się dostać, e, wszystko pójdzie dobrze, będziecie mieć fajną klasę, fajnych nauczycieli i będzie po prostu Wam się dobrze żyło w nowej szkole. Dzięki Wam wszystkim za oglądanie, a my się widzimy w kolejnym filmie. Cześć!